Ok, witam wszystkich, nazywam się Kamil, będę dla was ogrywał Horizon Zero Dawn.
Need them soon enough.
Oczywiście proszę się nie dziwić, wszystko będzie w grze po angielsku, ale tak już u mnie jest. Z tego względu, że po prostu wolę grać po angielsku, bo mi się tak bardziej podoba. Trzyma to bardziej klimat. Napisów nie będę wklejał, ani nie mam nawet możliwości włączenia polskich, ale mam nadzieję, że to nie będzie jakiś wielki problem. Kontynuujemy historię z War Chief. Dokładnie będziemy nie zabijać jakichś bandytów czy coś w tym stylu. I zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Ogólnie rzecz biorąc, będę chciał pokazać jak najwięcej z tej gry. Oczywiście będę pomijał takie rzeczy jak upgrade'y czy coś w tym stylu. No, to myślę, że nie jest potrzebne do pokazania. Tak samo mogę czasami pomijać niektóre rozmowy, bo czasami naprawdę bardzo dużo tu mówią, to zajmuje naprawdę dużo czasu.
Full of water.
W razie czego kilka poprzednich filmików są po prostu po angielsku. Po prostu z chwilowych prób. Ale postanowiłem jednak grać po polsku. Mogą tu się pojawić wstawki angielskie z tego też powodu, że lubię czasami wstawić coś po angielsku. Ale to wszystko jeszcze zobaczycie. Mam nadzieję, że nie mówię za cicho, w razie czego to dajcie mi znać. Oj, no ucieka ode mnie. Dobra. No, lecimy dalej.
Całkiem silne są te potwory nawet. Choć nie za bardzo jakoś lubię na nich jeździć czy coś w tym stylu. Są szybsze, ale jednak umijasz dużo rzeczy. Z tego względu, że po prostu tutaj trzeba dużo materiałów zbierać, żeby mieć z czego zrobić broń, jakiś łuk, cokolwiek, wszystko. A jak będziesz jeździć na takim kurde zwierzu, no to dużo ominiesz. Czasami będę to używał, a czasami nie. Głównie będę pieszo chodził. Mam nadzieję, że jakoś ludzi to jakoś nie odrzuci z powodu wydłużenia. Może tak jakoś przyspieszymy. Zobaczymy, jak to będzie lecieć. A jak widzicie, trzeba zbierać dużo materiałów. Chcemy potem coś co sprzedać, <laughs> żeby coś nowego kupić.
This must be where the war party got massacred. Such destruction.
Oczywiście, jak nie było, ktoś nie zauważył, to komentuję to później, po już ograniu.
Maybe the walking machines.
Z tego względu, że po prostu poprzedni plik jakoś
All controlled by the killers. The Nora managed to take down a corruptor.
nie działał dla mnie. Coś tam nie pasowało po prostu i nagrywam od początku cały komentarz.
But not before the killers used it to send the other machines against them.
Mam nadzieję, że będzie lepszy. Oczywiście. Zobaczymy, jak się. Dopiero moje początki, tak zobaczymy.
Look at this place.
Jeszcze. Dużo mówię, zobaczymy.
They sent a stampede of them down the slope.
Ale mam nadzieję, że będzie dobrze. No właśnie, lecimy dalej. Staram się naprawdę bardzo szybko to jakoś lecieć z tym questem. Ale to wiadomo, czasami wszystko zatrzymuje i wszystko musi być tak jak tutaj wyżej zaprojektowane.
Brave!
Nie da rady inaczej.
Dead and wounded, all cleared away. Are there no more braves or healers here?
Just me. You're hurt. What happened?
I didn't. It's madness out there. War Chief Sona sent me back to report. I'm no good to her like this.
Varl told me that the War Chief tracked the killers.
No oczywiście musimy znaleźć tą Sonę.
Did she find them?
No, już mogę powiedzieć teraz, że ona po prostu żyje.
We followed their trail, but again and again they sent corrupted machines to attack us.
I jakąś wielką tajemnicą.
My wounds started to slow me down, so the war chief sent me back to let others know she hasn't given up the fight.
Z nią będziemy atakować jakieś tam wioski tych bandytów. Dość dobrze to zaprojektowane wszystko.
So, you were here when the war party was ambushed.
Zobaczycie wszystko.
I was. I thought after the proving there could be no darker day, but I was wrong. The war chief was delayed gathering the rear guard. Eager for revenge, the braves in the lead fell into the trap. Dozens lost in minutes. If Sona hadn't arrived and rallied us, no one would have survived.
Varl sent me to look for Sona. Do you know where she is now?
All I can tell you is where we parted. Near the metal tower, southeast of the ruins at Devil's Thirst. Look to the rise behind it with a lone boulder. I'll head for the Embrace and report what I know to Varl and the others. May All Mother lend you strength. You'll need it, going alone.
Oczywiście będę starał się tutaj nie komentować jakoś, jeśli będzie Aloy z kimś rozmawiać. Ale w razie czego jakby było coś naprawdę mało ważnego, to coś tam dodam od siebie. Tutaj ogólnie w tym zaułku tutaj jest później jest dużo, dużo questów jakichś pobocznych. Także tu później będzie spędzimy chwilę czasu. O, to wszystko jeszcze zobaczycie. Lecimy dalej. No, jakieś były dodatkowe rzeczy, które można zbierać w grze. Ale tak jak patrzyłem na mapę tego całego obszaru, to tutaj jest tego masa do wszystkiego do znalezienia. Ogrom. Widzicie, no, dopiero drugie na 67. <laughs> Także kurde,
Got one.
będzie ciężko takie coś na przykład samemu zebrać. Myślę, że jak ktoś by po prostu chciał, to użyłby jakiegoś tutoriala, gdzie po prostu wszystko gdzieś jest pokazane krok po kroku. Samemu wszystko szukać, wow, naprawdę ciężko. Dużo można pominąć, grać normalnie głównym questem. A czyli trzeba mieć naprawdę dookoła, oczy dookoła głowy, żeby to wszystko ujrzeć.
Oj, oczywiście pełno wszędzie tych potworów. Jest ich masa, kurde, ogrom. Gdzie nie pójdziesz, to gdzieś tu jest z lewej, z prawej, wszędzie.
This must be the rise Sona's runner told me about.
No, to zbliżamy się do niej.
The war chief stopped here.
No.
So where did she go next? That old bow has seen a lot of action. They must have taken a moment to rest. Dressings for wounds. Arrow shards. No one would have left it willingly. Sona's taken losses. Couldn't have been easy, going on after the ambush. The runner wasn't the only one who got hurt. Braves were crafting ammunition here.
No i tutaj ten fokus naprawdę bardzo pomaga. W sumie ciekawe byłoby mnie to, jakby ona tego nie miała, jakby to wyglądało w ogóle.
Tracks.
Śledzenie. Na pewno coś totalnie innego, ale tu dobrym motywem to jest zrobione.
Looks like Sona and her braves headed for that ridge.
Takim naprawdę nowoczesnym. Zresztą to taka gra. No, jak widzicie, staram się to szybko wszystko przebiec. <laughs> Dotrzeć do pewnego punktu. Z tego względu, że po prostu nawet dwa razy, już drugi raz robię ten quest. A dokładnie tylko ten quest. Z tego względu, że po prostu wcześniejszy mój plik z wideo gdzieś coś się z nim stało, że w ogóle nie mogłem go zedytować tak jak trzeba.
A dead sawtooth. Maybe Sona took it out. She could be close.
W ogóle obraz zrobił się jakiś no dupy, w ogóle nie było ani HD, ani kurde <laughs> jakiejś niższej jakości. Wszędzie kwadraty i w ogóle dźwięk wraz z obrazem się nie zgrywał. O, tych to lubię. Mocne. A fajnie byłoby się na nich przejechać, kurde, jakby się dało. W takim większym kontegacie. A tylko właśnie Sona ładnie załatwiła. Pewnie. Łuk. Uwielbiam gry w ogóle z łukiem. <laughs> Jest jedna z moich ulubionych broni. Tak samo uwielbiam na przykład Tomb Raidera, tam też, tego oczywiście nowego. Łuk, podstawa. Naprawdę.
You're lucky I happened by. One heartbeat more, and that sawtooth would have torn you apart.
Half a heartbeat more and I would have killed it myself.
So you're War Chief Sona? Varl asked me to find you.
Has he held the gate?
He has, bravely. I saw him kill a corrupted machine himself. But he worries for you.
Our tribe needs strength, not sentiment. I've tracked some of the killers who struck the Proving. I crave vengeance. Do you?
You have no idea.
Show me then. Lend me your strength. Follow.
Okej, lecimy dalej, kurde. Będziemy teraz zabijać pewną grupę.
The killers are just across this ridge, digging the cursed earth.
Tu będzie taki test, bo tu w sumie czy damy radę w sumie zrobić to sami, no i będziemy wszystkich zabijać mniej więcej
The sin of the ancients is buried in that soil. Corrupter demon.
I know of them.
sami, to w sumie będzie motyw, że jak po prostu już mnie tam znajdą,
I killed one at Mother's Watch.
A bold claim.
zobaczą, że jestem, to
I wonder if you'll live up to it.
po prostu wejdą inni, ale nawet choćby jak to w każdych grach, większość musi zrobić sam. Jakby nie było, to albo ich połowę wyzabija, albo oni po prostu biorą 1/4 życia tego, co ty bierzesz. Nie.
Clear that up later.
I tak to mniej więcej gra cała wygląda. Także większość wszystko musisz zrobić sam. Ale tak już jest. No i wszędzie wszystkiego pełno, żeby zebrać, kurde, do życia i do wszystkich strzał i wszystkiego. Wszystko potrzebne.
Hours ago, I sent braves into hiding in the trees below. On my signal, they'll attack. The enemy and their demonic machines outnumber us, but we will have fury on our side.
We could have more than that.
Explain.
That's Blaze. What we used to burn, they used to blast. It's how they dug out this pit.
So we put fire to it and then?
Boom.
Then let us begin.
Whoa, wait. Let's not rush. Give me some time to make an approach. If I end up alerting them, open fire.
A dokładnie.
All right. Let's see what you can do.
No. Zresztą ta gra zresztą dużo naprawdę mi przypomina też Tomb Raidera. Jedynkę, drugą część nie grałem jeszcze, ale kiedyś nas tam pokonałem.
Who's up there?
No i oczywiście, musimy zobaczyć. Chodź, chodź tu.
A te ciche zabijanie, silent kill. Naprawdę fajne. Dobrze, że możesz do upgrade jakieś tam wprowadzać, że możesz zabijać, kurde, skrzat tam tych lepszych, kurde, większych, kurde, stworów. Ten dupek już nie widzi. No, po kolei wszystko, nie naraz. No. Nie wiem, czy dokładnie tutaj, ale w tym momencie, czy przejdę za pierwszym razem, czy mi nie zabije coś. A to zaraz się zobaczy, wszystko się okaże. No, oczywiście.
Don't mind me.
Wait, who went down?
No i ktoś musi już tu przyjść.
Look out!
A, nie mówię? No to czekaj, zaraz się zobaczy. Mam nadzieję, że tu gdzieś zaraz zginąłem. A, no i proszę, tak jak mówiłem. Każdy chyba że to utnę, żeby to tak długo nie trwało. Całe przygotowanie i wszystko. Nie wiem, czy to kilka razy jest. Zobaczymy zaraz. Także się wszystko okaże. Mam nadzieję, że tym razem to wyjdzie. I lecimy jeszcze raz. Trzecia próba. W późniejszym etapie gry to się lepiej mi idzie. <laughs> Tutaj dopiero tak na początku. Jeszcze słabo oswajam się z grą. A jest trochę do ogarnięcia, nie powiem. Aha, już atak. I już zaraz pewnie znowu zabiję. A, nie, bo zaraz pewnie zginę znowu. Wszystko się zobaczy. Aha. Albo i nie. Tak, moja celność, kurde, zabójcza. Gościu mi tu łazi, kurde. Ja nie sobie. Dokładnie. No. W końcu jakieś zabicie. Później mam naprawdę celniejsze strzały. <laughs> Uwierzcie mi, to nie jest tak, że tylko sobie mówię.
Późniejszy upgrade jest dobry, że możesz nazbierać sobie więcej tych kwiatów do uleczania, potem możesz się lepiej leczyć, no tylko że masz tylko jeden pasek, tylko chyba to trzech możliwości. Coś koło tego. Że dość fajnie się prowadzi to. O, leczymy się? Leczymy się, ale mało życia mi zostało. Ale wydaje mi się, że chyba tutaj już przejdziemy to na hardcore. Postaram się wszystkich zabić. Kill them all.
The shadow will reach you wherever you go.
Dobra. Wszyscy strzelają tamtych, także nieźle. Dobrze. Dobrze, tu nie ma jakichś takich mocniejszych gości. A tu jest tylko jeszcze ten. No, coś taki zwykły, ale jakoś chyba sobie poszło. Widzicie? Ściana do tak. No. Tam jeszcze chyba jeden. <laughs> No, jak zawsze. No. Tak. Widzicie. Nie daliśmy rady jakoś. Oczywiście łupy trzeba pozbierać. Wszystko. Od każdego. Tak. Uleczyć się jeszcze. Szardy. Wszystko potrzebne.
O, za wysoki skok. Trzeba wszystko zbierać, wszystko potrzebne, naprawdę. W tej grze to priorytet. W tych grach naprawdę można dużo rzeczy pominąć, nie zbierając i przejść całą grę, ale tutaj daleko nie zajdziemy.
This wasn't all the killers. I counted more at the War Party massacre.
Coś w stylu The Last of Us. Tam też naprawdę bardzo dużo rzeczy było zbierać, bo jak to inaczej, no byśmy daleko nie zaszli.
If I have to chase their filthy shadows from here to Spear's Reach, I will.
You're hurt. Losing blood.
Także.
My health is not your concern.
No one doubts your determination, but you need rest.
She's right, War Chief. Give your wounds time to close.
A i młody się pokazał, musi się popisać przed mamą.
Varl, what are you doing here? I ordered you to hold that gate with your life.
And so I did, until the runner you sent returned with news of his encounter with Aloy and your location. I left the gate well guarded. My place is here, with you, with our vengeance. Am I not owed that?
Maybe I should have a look around, see if I can figure out where the rest of the killers are.
Do as you wish. Everyone else does.
Mother.
No i coś tu jeszcze musimy znaleźć. No, bo to było gdzieś tutaj, no tak.
Commanders, over the past month, accidental blaze explosions have killed a dozen men. Here in the Ring of Metal, I've taken the precaution of placing our entire stockpile in a covered shelter, safe from stray sparks and lightning. And I've posted guards to control access. I urge you to take similar measures, or suffer the consequences. Supply Master Thrawn, out.
Huh. A blaze stockpile inside their base. Sabotage that, and we win.
Ring of Metal, no i potem będziemy szli do Ring of Metal, tam będziemy resztę ich kurde tłuc, kurde.
I found something. The rest of the killers are camped inside a ring of metal.
W sumie, z tego co wiem, tam będzie jakieś 3
Any idea what that means?
Damn them.
małe obozy, które trzeba będzie najlepiej po cichu rozwalić.
The Ring of Metal lies in the ruins of Devil's Grief. That ground is taboo.
A później jeden główny, co tam będzie dopiero mała jatka, a to wszystko jeszcze zobaczycie.
I will return to the matriarchs, beg them to make an exception.
There's no time for that.
Blood spilled calls for blood spilled. If the ground is cursed, then let our vengeance sanctify it.
You blaspheme!
Please, War Chief, break the taboo.
Devil's Grief is a cursed place. But maybe Aloy's secret blessing can protect us. I'll send scouts ahead. Our force will assemble at the cliff above Red Echoes and launch our attack from there.
Sounds like a plan. See you there.
No i tu będziemy powoli kończyć w sumie ten odcinek. Oczywiście będą dalsze. Staram się jak najszybciej wszystko jak nagrywać, komentować. Mam nadzieję, że nie będzie takich więcej powtórek z tego stylu, że będę komentował na drugi dzień czy coś takiego. Ale może się tak jeszcze zdarzyć. Mam nadzieję, że to jakoś źle nie wyjdzie. No i zobaczymy się w następnym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, co wam się podoba. Jeśli się podobało, proszę bardzo, lajkujcie. I widzę was w następnym odcinku. Na razie.
Can't be too prepared.